Pamiętajmy o tekstyliach. Od 1 stycznia 2025 roku obowiązuje segregowanie kolejnej frakcji, a dokładnie tekstyliów. Tych odpadów już nie wolno wyrzucać do pojemników na odpady zmieszane. To ważne, bo segregacja tekstyliów pozwoli ograniczyć ilość odpadów trafiających na składowiska i zwiększy możliwości ich ponownego wykorzystania, na przykład w produkcji nowych ubrań, materiałów ściernych czy izolacyjnych. To działanie na rzecz środowiska związane jest z konkretnymi wymogami. W ubiegłym roku wskaźnik odzysku wynosił 45%. Właśnie tyle procent spośród odpadów wytworzonych przez mieszkańców danej gminy musi trafić do recyklingu. Natomiast w 2025 roku ten wskaźnik wynosi już 55%. Wzrost wskaźnika odzysku do 55% to ambitny cel, który będzie wymagał większej świadomości mieszkańców i lepszej infrastruktury do zbiórki oraz przetwarzania odpadów.
Ilość odpadów, którą generujemy, jest coraz większa. Tekstylia stanowią bardzo duży odsetek tych odpadów, które trafiają do naszego zakładu i są one ciężkie. I myśląc o recyklingu, o tym, żeby te odpady można ponownie wykorzystać, fajnym pomysłem jest ich selektywne zbieranie, ponieważ tak jak z każdym odpadem, odpad zbierany u źródła jest czystszy, prościej go można selekcjonować, wydzielić, rozdzielić, podzielić i to są jakby te plusy. Natomiast dużym wyzwaniem dla wszystkich jest po prostu system zbiórki odpadów, kolejny pojemnik, kolejny worek, który pojawia się w naszym życiu. Wymaga to też odpowiedniego osprzętowania zarówno firm, które będą odbierały, pomysłu na to, jak to rozliczać i tak naprawdę, tak jak w naszym przypadku zakładu, znalezienia również partnerów, kontrahentów, którzy ten odpad w końcu przyjmą i będą mogły go przetworzyć. Oni też mają swoje wymagania.
Gminy próbują sprostać nowym wymaganiom. Niektóre z nich zapowiedziały już ułatwienia dotyczące zbiórki tekstyliów. Na przykład w Olsztynie można je oddawać do tzw. mobilnego PSZOK-u.
Ten pojazd dociera do każdego z olsztyńskich osiedli trzykrotnie w ciągu roku i właśnie wtedy można umówić się na taki odbiór. Wtedy pojazd podjedzie przed budynek, będzie można oddać te tekstylia niepotrzebne. Wystarczy zajrzeć na stronę czysty.olsztyn.eu, tam jest cały harmonogram, jest podpowiedź, w jaki sposób umówić się na odbiór tych odpadów. Oczywiście na terenie miasta są też punkty niezależnych podmiotów, tam gdzie można wrzucić niepotrzebne nam tekstylia, więc oczywiście to też jest jeden z elementów tego systemu, tego zbierania tekstyliów.
Tekstylia można też oddać osobiście do PSZOK-u przy ulicy Towarowej. Niepotrzebne materiały, ubrania i buty można też wrzucić do kontenerów PCK.